Tak, idziemy. To jest filmik pierwszy G T A Gay-Tony. The Ballad of Gay-Tony. Będę jeździł samochodem Vigero. No, to jedziemy. Będę tak długo jeździł nim, aż nie wybuchnie. Trochę to zajmie. Trochę idzie słaba rozdzielczość, ponieważ nagrywam to telefonem. Bo gram na Xboxie, a nie na komputerze. No to jedziemy dalej. Pip, pip. Gdyby to skoczyć może. Uhu. Yeah. To to takie auto właśnie lubię. Dobre do driftu. Wow, wow, wow. Wow, ajajaj. No to będzie koniec mojego filmiku. No.